Kiedyś do jednego księdza przyszedł mężczyzna, który chciał sobie trochę z niego zakpić i powiedział do niego, jak to możliwe, że chleb i wino może przemienić się w ciało i krew Chrystusa. Ksiądz mu odpowiedział, skoro pokarm, który spożywasz, może przemienić się w tkanki i w krew u ciebie, to dlaczego chleb i wino nie może przemienić się w ciało i krew Chrystusa? Ale mężczyzna nie dawał za wygraną. Mówi, ciekawe jak to możliwe, że taki wielki Bóg może zmieścić się w jednej hostii. Na co ksiądz mu odpowiedział, zobacz, ten ogromny krajobraz, który wokół nas się rozpościera, jest tak wielki, a możesz go w jednej chwili zamknąć w swoim oku. To dlaczego Pan Bóg nie miałby mieć możliwości zamknąć się w jednej małej hostii? Mężczyzna chciał jednak pognębić trochę księdza i zadał mu kolejne pytanie. Ale jak to możliwe, że ten jeden Bóg może być obecny jednocześnie we wszystkich kościołach na całym świecie? Ksiądz wziął lustro, przyłożył temu mężczyźnie do twarzy. Mężczyzna zobaczył swoje odbicie, potem wziął to lustro, rozbił o ziemię i mówi, zobacz, podejdź teraz do tego lustra. Mężczyzna podszedł i mówi, widzisz, możesz siebie zobaczyć w każdym kawałku potłuczonego tego lustra. I podobnie jest z Panem Bogiem. Ten jeden wielki Bóg może być jednocześnie we wszystkich kościołach. Dlaczego Eucharystia nie zmienia się jakoś, chleb i wino nie zmienia się spektakularnie? Dlaczego nie widzimy jakiejś ogromnej przemiany w czasie mszy świętej? Ale to wszystko jest zgodne z wolą Pana Jezusa. Tak Pan Jezus sobie to postanowił, kiedy była ostatnia wieczerza, kiedy wziął chleb, kiedy wziął wino, kiedy powiedział bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. To wszystko jest zgodne z wolą Pana Boga. Skoro Pan Jezus chce, żeby Komunia Święta była owszem duchowym pokarmem, ale jednak pokarmem codziennym, to też chciał, żeby ten pokarm codzienny zachował wygląd pokarmu codziennego, chociaż niewątpliwie jest on dla nas wielkim duchowym pokarmem. Nasza liturgia, liturgia Kościoła katolickiego, nie wzięła się znikąd. Ona się wzięła tak naprawdę z liturgii żydowskiej, z liturgii synagogalnej. I tak jak w Starym Testamencie byli kapłani, którzy składali w ofierze baranka albo inne zwierzątko i kawałek z tej ofiary brali na ucztę, podobnie dzieje się w Nowym Testamencie. Pan Jezus stał się dla nas barankiem ofiarnym i my go składamy na ołtarzu w czasie mszy świętej. Odrobinę z Jezusa bierzemy i później przyjmujemy go w Komunii Świętej. Kapłani są właśnie wyznaczeni do tego, aby przewodzić naszej modlitwie.
Czasami mówi się, że kapłani mają być ekspertami od modlitwy, ale to jest wielkie uproszczenie, bo ekspertami od modlitwy mamy być my wszyscy, którzy jesteśmy katolikami, jesteśmy ludźmi modlitwy. Kapłani mają być ekspertami od przewodniczenia modlitwie. To oni są tymi, którzy przewodniczą tej modlitwie. I dlatego warto o tym pamiętać, że to jest zadanie szczególne dla kapłanów, aby byli tymi, którzy przewodniczą i żeby sprawowali tajemnicę Pana Jezusa nie tak, jak oni chcą, tylko tak, jak Pan Jezus to chce. Tak zresztą jak powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę. Nie powiedział, czyńcie co chcecie, ale powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę. To są ci, którzy sprawują. A kto może przyjmować Komunię Świętą? No oczywiście każdy, który przychodzi i jest bez grzechu ciężkiego, bez grzechu śmiertelnego. Każda osoba, która z taką dyspozycją przychodzi, może przyjąć Komunię Świętą. Są trzy szczególne formy czci wobec Pana Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Jedna z nich to jest procesja eucharystyczna, teoforyczna, dlatego że niesiemy w niej Teosa, czyli Boga. Drugą formą jest kongres eucharystyczny. Czasami takie urządzamy, krajowe, międzynarodowe kongresy eucharystyczne, które są właśnie szansą do tego, aby szczególnie oddać cześć Panu Jezusowi i szczególnie też posłuchać jakichś wykładów, które będą nam pogłębiały naszą wiedzę na temat obecności Chrystusa w Eucharystii. Jest też trzecia forma, adoracja Najświętszego Sakramentu. Adoracja Najświętszego Sakramentu powinna być swoistym przedłużeniem Eucharystii. Tak jak pierwsi chrześcijanie po mszy świętej urządzali sobie agapę, a więc ucztę miłości, kiedy siadali razem, kiedy żartowali, kiedy spożywali coś, kiedy pocieszali się nawzajem, kiedy byli ze sobą. Podobnie moglibyśmy to przenieść do adoracji Najświętszego Sakramentu. Po Eucharystii, po doświadczeniu Pana Boga możemy się spotkać z Nim i Mu za to doświadczenie podziękować. Jak powinna wyglądać adoracja? Powinno być trochę ciszy, powinno być trochę modlitwy, powinno być trochę rozważania Słowa Bożego, uwielbiania Pana Boga. Po prostu powinniśmy być w tym czasie razem z Panem Jezusem. Dzisiaj niektórzy ludzie podnoszą też głos, że chcieliby uprawiać medytację. Jest medytacja chrześcijańska i właśnie taką formą medytacji chrześcijańskiej może być dla nas adoracja Najświętszego Sakramentu. Jeśli chcesz medytować obecność Pana Boga w Twoim życiu, jeśli chcesz medytować swoje miejsce w historii zbawienia przy Panu Bogu, to najlepszym momentem jest właśnie adoracja Najświętszego Sakramentu. Święty papież Paweł VI zachęcał nas, żeby wszystkie nabożeństwa były przedłużeniem Eucharystii. Dlatego również i adoracja może być przedłużeniem Eucharystii i warto sobie pozwalać na taki luksus bycia z Panem Jezusem w czasie adoracji.